Witam Strzelczyki, dziobaski, czytanie dla Was na nadchodzący tydzień od dziewiętnastego do dwudziestego piątego stycznia. Oczywiście Strzelec, znak Słońcu, Księżycu oraz Ascendent. I u Strzelczyków tydzień zmian. Decyzje, które podejmiecie, to będą zmiany na lepsze. Ale jest wskazówka, że te decyzje powinny zostać podjęte w momencie, kiedy Wy będziecie pewni tych informacji, które do Was dotrą. Nie podejmować decyzji w chwili niepewności pod wpływem kogoś, kto będzie chciał właśnie namieszać. Pojawią się szanse na spełnienie Waszych marzeń, szanse na przyszłość, na spełnienie Waszych nadziei. Te zmiany, które nastąpią, to również będą szanse na spełnienie Waszych nadziei. Jeżeli chodzi o ruchy finansowe, zawodowe bądź prywatne, to uwaga, może być moment zachwiania. W momencie <clears throat> zachwiania, w momencie niepewności odłożyć decyzję, jeżeli chodzi o ruchy finansowe, zawodowe bądź prywatne i zebrać więcej informacji. No jeżeli nie możecie odłożyć, bo wiadomo, są różne zawody, różna praca, to dokładnie czytać dokumenty. Jeżeli chodzi o sprawy urzędowe, zawodowe bądź prywatne, dotrą do Was informacje. Zmiany finansowe. Taka jest informacja. Zmiany w finansach, dobre zakończenie, nowe możliwości, wyjścia z dołka bądź zwiększenia finansów. <coughs> Oj, przepraszam Was, łyczek herbatki. Również finansów, jeżeli chodzi o finanse domowe, tak, budżet domowy, tak to nazwę. Natomiast abstrahując od finansów, w relacjach lowciam, <laughs> jak to nazwę, oraz przyjacielskich, koleżeńskich w pracy idzie dobre zakończenie nieporozumień, niesnasek. Idą też dobre nowe znajomości, singla czusie, bombę laczusie, dobry romans, dobre zauroczenie, dobre zakochanie. Natomiast jeżeli wy jesteście w takich relacjach przeróżnych z osobami toksycznymi, To jest w tym tygodniu wyciszenie, ale to jest pozorne wyciszenie, wiecie o co chodzi, dziubaski? I wy w tym momencie powinniście podjąć decyzję, co dalej, bo będzie chwilowe wyciszenie i wy będziecie mieli wtedy, wy będziecie podejmować decyzję, co dalej, bo wy macie zobaczyć szansę wyjścia z tej toksycznej relacji, które będą się pojawiać. A więc to będzie u was pozorne, dobre zakończenie, ale wykorzystaj to, żeby zobaczyć, że pojawią się na horyzoncie szanse na to, żeby ewakuować się z tej relacji toksycznej, tak? Ja mówię hasłami, dziubaski. Są hasła. Decyzje, które podejmiecie w zgodzie ze sobą, to będzie sukces. Sprawy zaczną się prostować na waszą korzyść. Szanse na rozwój zawodowy, szanse na rozwój osobisty. Propozycja dalekiej podróży. Również dalekiej podróży, czyli pracy gdzieś dalej. Propozycja pracy gdzieś dalej. I wy macie zwrócić uwagę na to, że to będzie dobra propozycja, natomiast ktoś z waszego otoczenia będzie próbował was zniechęcić do zrobienia tego kroku. Nie dajcie się zniechęcić, nie dajcie się wyprowadzić z równowagi, dziubaski, bo to będzie szansa na przyszłość. Jeżeli chodzi o szczęście, będą momenty przy tym zachwianiu stabilizacji wewnętrznej, gdzie to szczęście się od was oddali. Ale uwaga, to będzie działanie osób trzecich, które będą was oddalać od tego szczęścia. A wy macie iść w zgodzie ze sobą. Przyjmij tą propozycję, nawet jeżeli jest to praca gdzieś poza miejscem twojego zamieszkania, bo to będzie szansa na przyszłość dla ciebie. Karta Rada. Lojalny, oddany, opiekuńczy, spostrzegawczy. Planuj dokładnie, zanim podejmiesz działanie, ale potem weź się do roboty. Zwracaj uwagę na szczegóły. Poczekaj na idealny moment. Anioł stróż lub osoba, która czuwa nad tobą. Czyli, zobaczcie, planowanie, czyli wasze plany na przyszły tydzień będą dobre, ale wy musicie poczekać też w przyszłym tygodniu na odpowiedni moment, żeby ten plan wprowadzić. I również podjąć tą decyzję, bo te zmiany, które będą następować u was, to będzie dosyć taki, ja to nazywam szybki ruch w energii, tak? I wy musicie wyłapać to, co jest dla was. Sprawdzić, podjąć decyzję, czyli planować i działać. Ja wam oczywiście życzę tych zmian na lepsze. Dziękuję.